Hello moi kochani, witajcie w nowym vlogu. Zapraszam Was na Back to Uni, ponieważ dzisiaj jest pierwszego października i idę właśnie po raz pierwszy na uczelnię w tym roku, czyli zaczynam właśnie trzeci rok psychologii. Jakby ktoś tutaj nie wiedział, nie pamiętał, jeżeli mam jakieś nowe osoby, to zapraszam do zostania na moim studenckim kontencie, bo aktualnie taki e, planuję, przewiduję. Jak widzicie, zaszły małe zmiany w moim pokoju, mam nowe łóżko, jest ogromne. E, no na razie panuje tam jeszcze bałagan, ponieważ nie zamówiłam przy niego pościeli i e, nakrycia, więc to mam wszystko za małe ze starego łóżka. To łóżko jest dwa razy większe niż moje poprzednie. Po prostu robiłam taki mini, mini przemeblowanie, wywaliłam e, tamto stare łóżko i szafeczkę nocną, ale też pokażę Wam, jak to będzie wyglądało tak, jak powinno wyglądać. Na razie zabieram Was ze sobą na uczelnię. Pokażę Wam jeszcze jedną fajną rzecz. Okej, pierwszy raz w życiu mam catering po prostu pod drzwiami z dowozem do domu. Ogólnie pierwszy raz w życiu mam catering. Fit Appetit, będziemy testować. Zabieram go. Jaram się, naprawdę się jaram. Mamy tutaj pięć posiłków. Śniadanie, drugie śniadanie, obiad, przekąska i kolacja. I tutaj mamy dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt kalorii. Dobra, rozpakujmy sobie to razem, bo ja nie mam czasu, ja muszę wychodzić. O Jezu, jakie pyszności tu mamy. Matko, cieszę się, zobaczcie, mięcho. Jakieś smoothie, pieczona owsianka low FODMAP, to czyli to jest właśnie moja dietka na brzuszek. Nie wiem tylko, jak to zjem na uczelni, bo to jest, widzicie, płynne w sosie. W ogóle myślałam, że zjem to w samochodzie, bo jestem, powiem, trochę głodna. No i dobra, pierwszy dzień studiów już za mną. Ja nie mam za dużo czasu, pędzę do domu, odpalam ogrzewanie, bo jest mega zimno. W sensie to już te, to jest niesamowite. Jest pierwszego października, a jest lodowato. Ja w domu jestem na kaloryferach, w samochodzie na ogrzewaniu, ale jak zwykle nie daję sobie czasu za dużo, yy, po prostu muszę pędzić po każdych zajęciach na korepetycje oczywiście, ponieważ moi uczniowie już yy, zaczynają naprawdę edukację, yy, także yy, bierzemy się za korepetycje już tak pełną parą, bo w wakacje to jeszcze wiecie, miałam dosyć mało tych lekcji. Teraz zaczyna się porządna edukacja, naprawdę.
Help me out, help me out. Give me a sign, 'cause I'm down and out of my mind. Kelner mówi, że jest nie lato. Gdzie lato, gdzie lato?
Dobra, wróciłam do domu i tak jak mówiłam, nie mam za dużo czasu, ale chciałam szybko powiedzieć o tym, tylko w międzyczasie muszę sobie odgrzewać obiad z cateringu oczywiście. Ja przez... O! Boże, nie mogę się doczekać wszystkiego spróbować, naprawdę. Mnie to tak jara to jedzenie. Właśnie, zrobię sobie razem test obiadku. Robiłam rostbif w sosie pieczeniowym z ziemniaczanym pire i surówką z kapusty pekińskiej. I jest to low FODMAP, czyli właśnie dla mojego jelita drażliwego dieta specjalnie, więc jeżeli macie problemy właśnie z jelitami, tak jak ja, nawet niekoniecznie to musi być jelito drażliwe, bo ogólnie po prostu problemy, że po większości potraw na przykład boli Was brzuch, no to może po prostu to świadczyć o tym, że no albo wiadomo, trzeba się najpierw zbadać, ale e, u mnie na przykład no wszystkie takie różne choroby zostały Inne wykluczone, więc wyszło na to, że muszę bardzo po prostu uważać na to, co jem, więc właśnie takie zestawy, takie delikatne jedzenie bez dużej ilości przypraw. Wiadomo, że to będzie mniej smaczne. Ja się tutaj nie spodziewam jakichś rewelacji, ale chcę zobaczyć, jak po tym miesiącu jedzenia takiego naprawdę tak, jak powinnam, według tej ścisłej diety Low FODMAP, zobaczymy po prostu, jak będę się czuła. Ten e, obiad przy okazji mogę Wam powiedzieć, że ma prawie tyle samo kalorii, co moje śniadanie. A jeśli chodzi o to śniadanie z cateringu, to jestem zachwycona, bo było naprawdę przepyszne. E, ja się nim najadłam na cały dzień tymi dwoma śniadaniami, pierwszym i drugim śniadaniem i naprawdę jestem bardzo zadowolona już. Jaram się tym, ale jeszcze bardziej jaram się moją uczelnią, moimi studiami w sensie. Ja się tak cieszę, w sensie naprawdę ten trzeci rok to jest jakieś nowe uniwersum dla mnie, to jest prawdziwa psychologia, psychologiczna psychologia, wreszcie, na co czekałam. Dwa lata na to czekałam, dwa lata. Trzeba być cierpliwym, jak się na studia psychologiczne, trzeba być cierpliwym, no chyba że na prywatnych jest inaczej, ale wątpię, bo raczej i tak te pierwsze roczniki muszą przebrnąć przez te nudne przedmioty, te zapychacze. E, no chyba że mogą być ciekawie prowadzone, ale no mnie osobiście po prostu ta filozofia, historia filozofii, jakieś takie biologiczne rzeczy po prostu za bardzo nie interesowały, więc dlatego się męczyłam. A teraz wreszcie mamy fajne przedmioty. Dzisiaj jestem zakochana w psychopatologii, naprawdę psychopatologia, mamy bardzo fajnego prowadzącego i to jest coś, czym ja naprawdę jestem zainteresowana. Będziemy wreszcie uczyć się o zaburzeniach psychicznych, o chorobach psychicznych i będziemy to rozpatrywać na podstawie konkretnych jakichś, wiecie, na studium przypadku po prostu. Jakby bardziej to będzie, wiadomo, zawsze wciąż teoria, no bo nie będziemy mieć żywego pacjenta, ale no bardziej taka praktyczna część wreszcie. Cieszę się! Ej, dawno tak się nie cieszyłam. No i dobra, testujemy obiadek. Mmm, mięso fajne, mięciutkie, rozpływa się w ustach. No ziemniaki ciężko sknocić, ale fajne. Ogólnie to jest taki obiad po mojemu. Prosty, taki dość zwyczajny, ale fajny, nie ma za dużo przypraw, czyli idealnie dla mnie. Taki mój dzisiejszy outfit na pierwszy dzień uczelni. Co prawda wiadomo, że każdy już mnie widział, ale trzeba zrobić pierwsze <laughs> dobre wrażenie po wakacjach. Nie jestem opalona, więc chociaż outfitem trzeba nadrabiać, tak? Ja zawsze po prostu tak wychodzę z założenia, że pierwszy dzień nowego roku to jest taki fresh, nowy start, jakiś nowy początek i mam ochotę się zawsze ładnie ubrać. Dzisiaj co prawda nie jest nic nadzwyczajnego, a raczej takie basicowa biała koszulka, po prostu sweterek, jakby było chłodno, a poza tym on też, wiecie, tutaj coś dopełnia, coś się dzieje. Zwykłe dżinsy, pasek. Wchodzę już w moje drzewo po prostu, żeby Wam pokazać. Biorę się za nagrywanie współpracy. Ten miesiąc zapowiada się też dosyć taki kontentowy, Ponieważ y, moja menedżerka mnie upomniała, że mam po prostu tworzyć więcej kontentu, że robię za mało kontentu, że w październiku mam się <laughs> skupić na kontencie. Także skupiam się na kontencie, mm, rozpisałam cały harmonogram publikacji w październiku. Mam nadzieję, że uda mi się zrobić to wszystko, co sobie postanowiłam, zaplanowałam, bo jak nie, to będę na siebie zła. W ogóle zobaczcie karteczki. Ostatnio u mnie od miesiąca mam taki system, że wiszą karteczki, są przylepne, na których zapisuję sobie y, takie najważniejsze rzeczy. I zobaczcie, że zawsze jak się wychodzi z pokoju, no to się patrzy na tą karteczkę, czy się chce, czy się nie chce, widzi się. Poza tym mnie to denerwuje, że one tam wiszą. Chciałabym już je stamtąd zerwać, mieć to zrobione, zerwać i mieć czyste drzwi, tak? Ale dopóki tego nie zrobię, to nie mogę tego zerwać. Właśnie dzisiaj to też moje uczennice ten tip mm, polecałam, że to jest dobre, że jak o czymś zapominacie, na mnie na przykład nie działają przypomnienia w telefonie, nie działają jakieś aplikacje, bo to jest tyle tego wszystkiego, tych rozpraszaczy na, na urządzeniach elektronicznych dla mnie. Mnóstwo różnych powiadomień przychodzi, ja to po prostu kasuję, ja na to nie patrzę. Tutaj na to muszę patrzeć, bo wiecie, jestem otoczona. Więc yy, teraz na razie tylko trzy karteczki, to i tak dobrze, ale bywało tak, że było tego więcej. Także chcę się, aż się chce to zerwać, mieć to już to z głowy. Także taki system dla Was, jeżeli zapominacie, jeżeli macie problem roz, z rozplanowaniem czasu, może też w ogóle jakiś taki coś nagram Wam o tym właśnie, o planowaniu czasu, bo ja y, mam, y, znaczy to nie jest nic odkrywczego, ale mam fajną aplikację, zaraz Wam pokażę w ogóle, zobaczcie, tapeta już jesienna, już czujemy jesień od dzisiaj. Mogę Wam pokazać tylko tak z daleka, bo tutaj mam niektóre nazwiska. Mniej więcej tak zajęty na tym etapie mam po prostu kalendarz, bo no po prostu sporo się tego robi i to, że na żółto są moje lekcje szkolne, na niebiesko korki, tego wszystkiego jeszcze będzie dochodziło coraz więcej. No powiem Wam, że jest tłoczno, że tak delikatnie mówiąc, jest tłoczno. No, gdyby nie ten kalendarz, jak ja czegoś zapomnę wpisać do kalendarza, to przysięgam, dla mnie to jakby nie istnieje. Ja nie ufam sobie w żadnym stopniu, jeżeli chodzi o pamię- pamięć, bo pamięć mam po prostu słabą. Jeżeli ja myślę, że okej, zapiszę to sobie później w kalendarzu, to nie zapiszę. I po prostu wtedy na przykład zapominam o tym, że mam lekcję e, o tej godzinie, więc dla mnie coś, co nie ma tego w kalendarzu, to nie istnieje. E, I ja bez tej aplikacji, to jest po prostu najzwyklejszy Google Kalendar. To macie też na laptopach, to macie wszędzie, na telefonie, ja to mam. Zwykły Google Calendar. Najprostsza, najbardziej intuicyjna, najbardziej przejrzysta aplikacja. Może są jakieś fajniejsze, jak coś to dajcie mi znać w komentarzach, ale mi to na spokojnie wystarcza, darmowa, co najważniejsze, wszystko tam ładnie widać. Przypomnienia też możecie sobie ustawić, jeżeli jesteście fanami przypomnień. Mi też przychodzi tam pół godziny przed zwykle przypomnienie o tym, że to wydarzenie mi się zacznie za pół godziny. No i to jest naprawdę najlepsza forma dla mnie organizacji czasu, ale no nadal trzeba, trzeba tego pilnować po prostu, tak? Trzeba wchodzić. A takie karteczki to takie najprostsze rzeczy jakieś tam mam pozapisywane, takie wiecie, do zrobienia na już, w stylu wyślij paczkę, coś tam, takie wiecie, rzeczy na szybko. Ogólnie yy, będziemy testować teraz sernik o smaku maczy z sosem truskawkowym. Jaram się tym. W międzyczasie powiem Wam, że jestem trochę przerażona, bo jest dopiero pierwszy dzień studiów, a już zdałam sobie sprawę, że mam tak napchany grafik, że nie wiem po pierwsze, kiedy ja się będę uczyć, bo chodzić na studia to jedno, ale uczyć się na te studia to druga sprawa.
A naprawdę trzeci rok mówi się, że jest najtrudniejszy na psychologii i jestem tym trochę zestresowana. Z drugiej strony też mega podekscytowana, podjarana tym, że wreszcie, naprawdę wreszcie, czekałam na to dwa lata, ale wreszcie mamy fajne przedmioty. Mm. Mm. Posmak matchy na końcu jest wyczuwalny. Mhm. Chciałam powiedzieć, że jej nie czuć tak minimalnie, ale powiem wam, że nawet jak nie lubicie matchy, to byście to zjedli ze smakiem, bo tu bardziej czuć jednak ten sernik, a ta matcha to jest tylko taki posmaczek na końcu, tak delikatnie. Przepraszam bardzo, czy wy widzicie, co za olbrzym do mnie przyszedł, zawitał? Coś tam, coś tam się przelewa. Ja dostałam informację, ojeju, to nie jest tak, że ja, wiecie, tych paczek się nie spodziewam, bo ja zwykle y, kilka tygodni wcześniej dostaję informację, że taka paczka do mnie przyjdzie, ale po pierwsze, nigdy nie wiem, jak to będzie wyglądało, nie spodziewałam się takiego giganta. Dostałam info, że muszę to szybko właśnie odebrać i otwierać, bo tutaj jest coś zimnego i czuję lód jakiś. Okej. Na górze mamy główną część tej paczki, powypadało mi oczywiście w transporcie, ale mamy tutaj już widzę piękne rzeczy. Od Nyxa jest to paczka, tego chyba w ogóle nie powiedziałam. I mamy tutaj róże. Ja naprawdę, ja wam to wielokrotnie mówiłam, ale jestem turbo wdzięczna e, za, za moją sytuację po prostu, tak? Że jestem influencerką, co prawda nie jakąś tam dużą i nie jest to moja główna część życia, ale po prostu czerpię z tego i taką satysfakcję i też dużo, jak widzicie, dostaję fajnych prezentów, więc naprawdę jestem turbo wdzięczna i, i doceniam każdą taką paczkę, szczególnie tak fajnie, kreatywnie zrobione i to, że mogę testować różne takie fajne produkty. No dobra, o Jezu, kapie mi po nogach, o Jezu, jak to się otwiera fajnie, zobaczcie. Ale to jest olbrzymie. Mamy tu normalnie lodówę. To będzie pewnie suchy lód, ja się tego trochę boję, więc musimy to już robić na podłodze. O Jezu, soti będą te mochi. W każdym razie poza pomadkami do ust znalazłam tutaj trzy opakowania mochi i akurat trzy smaki, których jeszcze nie próbowałam.
I don't know where to begin. Could be the curves on your body, but then could be your hair, maybe your skin. Yeah. Uh-huh. Baby girl, I'm trying to.
Dobra, pakujemy torebkę. U mnie niezmiennie Longchamp, ta beżowa, to co w tamtym roku ją zakupiłam i nadal sprawdza mi się świetnie, nie, w ogóle się nie zniszczyła. Także pakujemy ją dalej. Na długi dzień na studiach. Mam dzisiaj lekcję do dwudziestej, także oczywiście laptop, tablet, no i tutaj catering, przekąska i kolacja. Wzięłam zamiast obiadu, bo obiad wolę sobie odgrzeć, po prostu zamienię sobie kolejnością. Wzięłam sobie jeszcze banana, bo boję się, że będę głodna, no i picie spore, bo no, dużo czasu po prostu i lecę. Witam się z Wami po całym bardzo, bardzo ciężkim dniu w szkole. Ciężkim, bo byłam siedem godzin, od trzynastej do dwudziestej. Zmęczyłam, naprawdę się zmęczyłam.
Tak ogólnie prezentował się mój outfit, nic specjalnego, nie miałam za bardzo siły nawet wymyślać i tak jest tak zimno, że po prostu chodzę tak.
Mamy kolejny dzień, czyli już piątek. Wstałam trochę wcześniej niż powinnam, bo mam na dziewiątą czterdzieści pięć, to jest taka idealna godzina. Naprawdę uważam, że jak mam na dziewiątą czterdzieści pięć, to po prostu wysypiam się idealnie, ten dzień po prostu przebiega tak jak powinien. No i wtedy, wiecie, mogę sobie wstać nawet po ósmej. Ale no dzisiaj wstałam o siódmej, nawet trochę przed, no bo moja mama mnie poprosiła, żebym jej załatwiła z rana lekarza, więc muszę tam podjechać. No nieważne. W każdym razie, co wam chciałam opowiedzieć z rana, jaki dobry news. Mega poprawiła mi się cera, czy wy to widzicie? Trochę jestem prześwietlona, ale no moja cera naprawdę, to są tak naprawdę same przebarwienia, to co ja mam na twarzy. O, a trochę pasty do zębów mam nawet. Wy się zawsze mnie pytacie, jak mam taki lepszy okres z cerą, co mi pomogło, co polecasz. I no niestety nie mam na to jednoznacznej odpowiedzi. Ja używam bardzo różnych kosmetyków do pielęgnacji, ale mam wrażenie, że żadna pielęgnacja nie zastąpi mi tak jakby dobrego samopoczucia ogólnie, czy dobrego stylu życia, bo u mnie to działa tak i raczej myślę, myślę, że u większości z Was też, że po prostu jeżeli po pierwsze jestem zdrowa, a teraz właśnie wyzdrowiałam już prawie, e, też po moim głosie słychać trochę, że nie jest idealnie, ale już prawie z choroby, którą długo miałam. E, jeżeli wyzdrowiałam z brzucha, czyli chwilowo akurat jest z nim dobrze i mnie nie boli, e, to te dwa czynniki głównie się na to nakładają, no i właśnie sposób życia, w sensie jedzenie głównie, ale to jest powiązane u mnie z brzuchem, tak? Bo wszystkie te aspekty, czyli zdrowie, e, czyli no jakieś tam przeziębienie, czy grypa, czy co to tam było, jest powiązane z moimi jelitami, ponieważ jak jestem chora, no to chcąc, nie chcąc, muszę zwykle brać jakieś tam leki. Ostatnio miałam często gorączkę, więc musiałam ciągle być na paracetamolu. I po tych lekach mnie boli brzuch. Przez to, że boli mnie brzuch, to mało co mogę jeść. I nawet rzeczy, które wcześniej mi służyły, w tym momencie już mi nie służą i po prostu cały czas mam jakieś różne rewolucje żołądkowe i cały czas ten brzuch mnie boli. A to sprawia, że mam pryszcze. I po prostu to jest taki kołowrotek. Jak jestem chora, to już nie ma zmiłuj tak naprawdę. Ale ogólnie jestem zadowolona z mojej cery, no właśnie dlatego, że teraz mam też dietę dobrą, właśnie z tego cateringu, co Wam pokazywałam, to jest dieta dostosowana do moich jelit i dzięki temu moje jelita nie cierpią, nie bolą i dzięki temu moja cera nie cierpi i nie wyrzuca z siebie wulkanów po prostu, że tak powiem.
Hello, jest właśnie środek nocy, yy, a ja wzięłam się za paznokcie. Zdjęłam to, co miałam od kosmetyczki i robię na tym swoje. Jak już mam bazę zrobioną przez kosmetyczkę, to jest mi łatwiej, ale powiem Wam, że przetestowałam jakiś nowy salon i nie jestem zadowolona z tego, co zostało na moich paznokciach stworzone.
No ogólnie budowa jest kiepska i gdybym na przykład walnęła o coś, to mogłabym nawet stracić swojego paznokcia. Tak mocno szły do góry te paznokcie. Na szczęście nie walnęłam i nic się nie stało. Teraz te paznokcie skróciłam, więc już aż tak bardzo tego nie widać, tego, tej złej budowy i tego pójścia do góry. No coś może tutaj sobie żelem nadbuduję. No w każdym razie tworzę to na nowo. Taki fun fact, może tego jeszcze o mnie nie wiecie. Ja jestem po kursie paznokci, natomiast wciąż nie potrafię ich robić. Minęło już sporo lat od tamtej pory. Wydałam kasę na kurs i ta kasa, szczerze powiem, poszła na marne. Znaczy mam dyplom ogólnie. Mogłam się <laughs> zatrudnić w jakimś salonie jako manikurzystka, tylko nie wiem, kto chciałby do mnie chodzić. Nie mam po prostu tego talentu, przyznajmy się. Jakby nie każdy musi mieć do wszystkiego talent, tak? Nawet za co się zabiera, nawet co chciałby umieć, na co poświęca wiele godzin, no to po prostu mm, nie każdy jest do wszystkiego stworzony, tak? To jest oczywista oczywistość, ale po prostu ja wiele razy byłam na siebie wściekła za to, że kurde, powinnaś już to umieć. Nie, nie powinnam. Nie mam do tego zdolności i nigdy nie będę tego robić jak profesjonalistka prawdopodobnie, ale to nie zmienia faktu, że czasem sobie lubię te paznokcie podłubać, żeby mieć ładne, żeby zaoszczędzić i nie płacić za kosmetyczkę co miesiąc.
But you come, let me see what we get into. It don't even gotta be physical, long as that pretty face visible. Yeah. Uh-huh.
seven p m it's a day, it's a day. Oh baby, you know I'll probably be late. Ha. <laughs> It's a bad habit, no you can't relate. I'm sorry, but you're stuck with me. Fate.
Dobra, kochani, mamy dziś sobotę, sobotę pracowitą od rana, ponieważ prowadziłam dzisiaj trzy godziny korepetycji. Byłam troszeczkę niewyspana, ponieważ wczoraj miałam iść, tak, miałam opcję dwóch imprez. Miałam iść albo z znajomymi do klubu, albo na festiwal, na który dostałam zaproszenie, ale postanowiłam, że nie, bo jestem lekko chora, będę zmęczona i wybrałam racjonalne podejście właśnie zostanie w domu, wyspanie się. I tak w nocy siedziałam i robiłam paznokcie. Ale to i tak lepsze, bo jakbym wyszła, to na pewno bym się zaziębiła, bo było wczoraj lodowato. Yy, ale dzisiaj jeszcze drugi dzień festiwalu i dzisiaj już chyba się skuszę i pójdę, no bo co, mają się bilety zmarnować? No pójdę już, pójdę. <laughs> Poza tym ostatnie dni takie, kiedy jeszcze się nie za wiele dzieje na uczelni, także warto iść. Natomiast jestem mega zadowolona z moich paznokci. Ja Wam wczoraj powiedziałam, że ja mam problemy i że kiepsko robię paznokcie, ale te mi naprawdę jakoś wyjątkowo ładnie wyszły. W ogóle mam do nich taki sentyment, bo identyczne paznokcie miałam na mój egzamin ósmoklasisty. Miałam migdałki, właśnie takie koloru czerwonego, no po prostu takie smukłe wyszły fajne i no po prostu serio, ostatnio takie pazury miałam na, jak miałam, wiecie ile to było, to miałam lat wtedy? Ile się ma lat w ósmej klasie? Nie wiem, czternaście? Nie, nie wiem, nie mam pojęcia. Dobra, e, to nieważne. Posprzątałam w pokoju wreszcie. Ej, serio, tutaj był taki burdel ostatnio, że nawet mój tata wszedł i powiedział, że mam burdel. A to już coś znaczy.
To już znaczy, że było źle. Także hmm, takie są realia, wstyd się przyznać, ale ja jestem trochę bałaganiarą i to wydaje mi się, że to trochę zależy od mojego trybu życia, bo serio, jak ja mam czasami takie zabiegane dni, no to daję sobie takie, że okej, zrobisz to później, jak będziesz miała luźniejszy właśnie na przykład weekend i wtedy dopiero w weekend siadam, znaczy wstaję raczej, e, biorę się za sprzątanie, więc y, wiem, że to będzie ogarnięte, tylko tak czasami to sobie przekładam, przekładam z weekendu na weekend, no i właśnie nadszedł ten weekend sprzątający, także posprzątałam wreszcie jesienne porządki, jest tak fresh i fajnie. Także tak, poczynając od tej strony, tutaj kto nie widział w ogóle mojego pokoju jeszcze, to tutaj przy okazji macie mini room tour. Trochę się zmienia, wiecie, ja tam nie aktualizuję już tych starych room tourów, ale tak wygląda moja toaletka, mam dwa lustra, nie pytajcie po co, <laughs> po prostu dostałam to drugie i, i tak mam. Tutaj mamy perfumki, perfumki. Tak to się prezentuje, jakiś taki pokaz moich perfum na TikToka na Wam nagrałam. No i tutaj, tutaj nic za wiele się nie zmieniło, książki mi się nie mieszczą, to już jest fakt. Chcę kupić jeszcze więcej książek, ta już mi się nie mieszczą, więc nie wiem, jak zorganizować więcej miejsca na te książki, chyba to jest średnio możliwe. Um, muszę po prostu posprzedawać te, których już nie czytam, no trudno. Bo mam dużo takich naprawdę starych tu książek, ale jakoś mi tak, nie wiem, sentyment do nich mam, ciężko mi się z nimi rozstać. Cała kolekcja świeczek, tutaj też się nic nie zmieniło. Tutaj e, mam moje rośliny, których jest tutaj całkiem sporo, to drzewo się rozrosło. I fotel, który bardzo też lubię, ale zwykle jest zawalony ubraniami po prostu. No i ten dywan chyba się będę go pozbywać, bo od kiedy zmieniałam łóżko, to już nie pasuje mi jakoś tam w tym miejscu. Szafa, na której zawsze są jakieś paczki P R-owe i biureczko, które jest naprawdę duże i to jest akurat super. Tutaj jest odświeżone. Muszę chyba, wiecie co, uprać to etui na MacBooka, bo ono już nie wygląda fresh niestety. To już nie wygląda fresh. To krzesło tak samo. To nie był dobry wybór, w sensie, no widzicie, fajnie to meczuje mm, ze sobą, natomiast kurczę, no to się tak brudzi. To ja Wam tego nie pokazuję, ale takie są realia. Zobaczcie, jakie to jest brudne. Ja nie mam jak po prostu tego uprać, chyba że macie może jakieś polecajki, bo to się tak... O fujka, nieładnie to wygląda. Mam ochotę zmienić to krzesło, ale niedawno je kupiłam. No, nie przemyślałam, że ten materiał... Znaczy wiedziałam, jasne, że się będzie brudził, ale on nie to, że się brudzi, tylko tak się kulkuje, tak się... Nie wiem, straszne to jest. A no to po prostu to sobie chyba zdejmę stąd. Jakoś tak, albo widzicie, to się tak normalnie zdejmuje. I dawno nie widziałam mojego gołego laptopa. I chyba sobie to upiorę. Nic się wielkiego nie zmieniło. Niedługo pozmieniam foty, to Wam pokażę. I teraz moje nowe łóżko. Wreszcie wam mogę pokazać, bo wygląda chociaż troszeczkę bardziej cywilizowanie. Troszeczkę je ogarnęłam, ale jak widzicie, mam za dużą kołdrę, za samą poszewkę. I jeszcze myślę nad nakryciem cały czas, bo jeszcze nie znalazłam jakiegoś takiego idealnego. Natomiast jestem turbo zachwycona tym łóżkiem, naprawdę. Tu Wam jeszcze pokażę z bliska. Ten zagłówek jest przepiękny, tak jak widzicie, wysoki, welurowy. Tutaj Wam pokazuję bez poduszek w całej okazałości. No naprawdę, moim zdaniem to jest przepiękne. No i ten welur jest identyczny po prostu kolorze jak e, mój fotel. Także to mi wszystko fajnie meczuje. Myślałam długo nad tym łóżkiem, naprawdę. E, ale No ale stwierdziłam, że to będzie do fotela pasowało, także już takie zostawiam. I tyle. Tutaj już jedyna moja jesienna dekoracja to jest ta poduszeczka, jest z Pepco jak coś. Dobra, pokażę Wam jeszcze z bliska moje pazury. Proszę bardzo. Nawet skórki są ładnie zrobione. Nie no, jestem w szoku. Mi ogólnie zwykle tak ładnie nie wychodzą paznokcie. Są super. Nawet zobaczcie, nie idą do góry. No chyba nie jest zła ta budowa, nie wiem. I to tylko jedna warstwa, kumacie? Dobra, ja się zbieram na koncert, ponieważ zdecydowałam się na niego. Jedziemy z Laurą, zabieram Was może ze sobą. Mm, będzie fajnie. Idziemy jak zwykle spóźnione na koncert Miu. Słuchamy koncertu tak trochę jeszcze.
Ej, jakbym miała czapkę, to byłoby lepiej.
Jeszcze z daleka. Jest yy, czwartego października. To jest, nie jest pora na koncerty, ale idziemy na niego.
Biegnijmy od razu.
No dobra. Czekaj, Miu! Przepraszam, nigdy w życiu nie widziałam tak pustego ter- terenu Błoni Narodowego. Ostatnio na Maybellinie tutaj było wszystko zajęte ludźmi. Tymczasem my tutaj prawie same. Zaraz nas weźmie na scenę, bo nie będzie innych chętnych.
Tłumaczyć, że on pewnie się pogubi.
A ja będę ci to mówił, dopóki mi się nie znudzisz.
A ja znowu powiem mamie.
Pyta, czemu nie widzimy się częściej. I kiedy mówi, nie odrywam oczu od jej buzi. Pyta, czemu nie zrobimy
Dobra, słuchajcie, kończy się sobota i ja tym samym chciałam zakończyć już tego vloga. Jestem gotowa do snu, po skincarze, po e, tak naprawdę montażu różnych tam materiałów, które dla Was mam, po zaplanowaniu sobie przyszłych rzeczy. No taka organizacja kolejnego tygodnia, można powiedzieć. I można lecieć spać, jest druga w nocy. W ogóle przed chwilą jeszcze jadłam. To jest niesamowite. Ja popełniam ten błąd. Wiem, że nie można jeść w nocy, ale ja notorycznie jem w nocy. Trudno, musiałam dobić kalorie <laughs> z cateringu, także zjadłam i zabieram się za montaż tego vloga dla Was, żeby jak najszybciej był na kanale. Mam nadzieję, że taki studencki content Wam się spodoba i mam nadzieję, że fajnie Wam się oglądało, także jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Widzimy się już niedługo w kolejnym tego typu vlogu. Piszcie, jeżeli chcecie coś konkretnego, ale może jakieś porady studenckie, coś, coś przemyślę, to możecie pisać. Dzięki za oglądanie. Pa!